Wyobraźcie sobie tę scenę. Cała rodzina siedzi przy stole. W niedzielę, wiadomo, rosół schabowy, ogórek kiszony. Dorośli rozmawiają o poważnych sprawach. Rachunki, remonty. Teściowa narzeka, że ziemniaki są zasłone. A wtedy odzywa się on. Mały, pięcioletni bohater, który jednym zdaniem potrafił zatrzymać czas, wywołać ciszę, a potem taką lawinę śmiechu, że nawet dziadek opluł kompotem obrus. Ale spokojnie, zaraz wam opowiem, co dokładnie powiedział. Bo zanim do tego doszło, ta kolacja miała zupełnie normalny przebieg. No, a przynajmniej tak się wszystkim wydawało. Mama latała między kuchnią a stołem jak kelnerka w pięciogwiazdkowej restauracji. Tata co chwilę doprawiał sobie mięso solą, jakby brał udział w konkursie na największe ciśnienie krwi w rodzinie. A w tym wszystkim siedziało sobie dziecko. Niby zajęte frytkami, ale tak naprawdę słuchało każdego słowa dorosłych. I tu zaczyna się najlepsze. Bo dzieci mają ten dar, że potrafią wyłapać rzeczy, których dorośli nie powinni nigdy powiedzieć przy stole. Ale cóż, babcia właśnie zaczęła opowiadać o sąsiadce, która chyba znowu coś kombinuje. Wujek dorzucił swoje 3 grosze o polityce, a dziadek? No cóż, dziadek jak zwykle zasnął w talerzu z zupą. I wtedy mały bohater podnosi głowę, patrzy na wszystkich i rzuca pytanie, które sprawiło, że wszyscy dosłownie zamarli. Co to było za pytanie? Dlaczego akurat to jedno zdanie sprawiło, że mama upuściła widelec, a ciocia prawie zadławiła się kotletem? To jest dopiero historia i zaraz ją poznacie. No dobra, nie będę was dłużej trzymał w niepewności. To, co powiedział maluch, brzmiało tak. Mamo, a dlaczego tata mówił wczoraj przez telefon, że babcia nigdy się nie dowie? I teraz wyobraźcie sobie tę scenę. Cisza. Absolutna cisza. Widelec mamy zatrzymał się w połowie drogi do ust. Wujek, który właśnie brał łyk piwa, zakrztusił się tak, że wyglądał jak fontanna w parku miejskim, a dziadek nagle cudownie się obudził. Babcia spojrzała na wszystkich jak detektyw z serialu kryminalnego i powiedziała: no i co? Co to ma znaczyć? Tata zrobił się czerwony jak burak, a mama... No cóż, mama udawała, że nagle musi bardzo dokładnie pokroić ziemniaka na talerzu. Dziecko patrzyło z szeroko otwartymi oczami i oczywiście dodało: tata mówił, że to nasz mały sekrecik. I teraz macie to wyobrażenie? Wszyscy wstrzymują oddech. Babcia się wkurza, ciocia wyciąga telefon, żeby nagrywać, a tata szuka dziury w podłodze, żeby się schować. Ale to nie koniec, bo wiecie, jak to jest. Jak dziecko zacznie mówić, to już nie da się go zatrzymać. To jak odkręcenie kranu, leci, leci i końca nie ma. I tak też było tutaj.
Maluch spojrzał prosto na babcię i powiedział: A wiesz, babciu, że tata mówił też o twojej szafie, że trzeba ją w końcu wynieść, bo śmierdzi jak piwnica. No i koniec. Babcia się obraziła, ciocia zaczęła się turlać ze śmiechu, a dziadek stwierdził, że no, w sumie to prawda. I w tym momencie atmosfera zrobiła się tak napięta, jakby ktoś miał zaraz ogłosić wyniki wyborów prezydenckich. Każdy patrzył na tatę, a tata, no cóż, wyglądał, jakby chciał cofnąć czas i włożyć synowi korek do buzi. Ale wiecie, co jest najlepsze? To wcale nie był jeszcze koniec tej kolacji, bo dziecko, jak na złość, miało jeszcze jedno pytanie. I uwierzcie mi, to pytanie było tak mocne, że po nim rodzina nie tylko zamilkła, ale ktoś nawet wybiegł z domu. Chcecie wiedzieć, co padło przy stole? No to słuchajcie, dziecko wzięło łyka soku, oblizało się i wypaliło: a dlaczego tata wczoraj w samochodzie mówił, że mama nie potrafi gotować? I to był moment, w którym mama spojrzała na ojca tak, że nawet Terminator by się spocił. Ciocia aż opluła barszczem obrus. Wujek znowu zakrztusił się piwem. Serio, temu człowiekowi trzeba było dać kask tlenowy, żeby przeżył tę kolację. A dziadek? Dziadek wstał, popatrzył na tatę i powiedział: no, synu, tego to już nie odkręcisz. Mama natomiast zaczęła kroić schabowego tak intensywnie, że wyglądało to jak scena z horroru. No wiecie, nóż, talerz i ten wzrok. Tata siedział w ciszy i chyba modlił się o meteoryt, który zakończy to spotkanie. Ale dziecko, dziecko nie skończyło. Ono się dopiero rozkręcało. Bo zaraz dodało, a tata mówił, że jak babcia jeszcze raz zrobi pierogi, to się wyprowadzi. Słuchajcie, ja myślałem, że babcia w tym momencie rzuci chochlą w syna. Ona spojrzała na niego tak, że nawet sąsiad zza płotu poczuł ciarki. A ciocia nagle zaczęła nagrywać TikToka. Tak, wyobrażacie to sobie? Awantura stulecia, a ktoś włącza nagrywanie, żeby wrzucić w internety. Tata próbował się tłumaczyć, to żart był, to tylko żart, ale dziecko jak na złość. Ale mówiłeś to poważnie i jeszcze dodałeś, że kupimy pizzę i nie powiemy mamie. W tym momencie wszyscy wybuchnęli śmiechem. Nawet babcia, chociaż widać było, że walczy ze sobą, żeby nie rzucić w kogoś talerzem. A mama? Mama powiedziała tylko: dziękuję, synku, że mówisz prawdę. Widzisz? Prawda zawsze wyjdzie na jaw. Ojciec wiedział, że już przegrał tę bitwę. Nawet pies pod stołem patrzył na niego z wyrzutem, jakby mówił: no stary, tym razem to już naprawdę po tobie.
Ale uwierzcie mi, to, co dziecko powiedziało na końcu, przebiło absolutnie wszystko. Takiego finału nikt się nie spodziewał. Rodzina zamarła. Ciocia przestała nagrywać. Nawet zegar na ścianie jakby zatrzymał się w miejscu. Bo maluch wypalił jedno zdanie, po którym ktoś wybiegł z domu, trzaskając drzwiami. Chcecie wiedzieć, co to było? No dobra. Byliśmy w momencie, kiedy dziecko wrzuciło bombę stulecia. Cała rodzina wstrzymała oddech, mama wbiła wzrok w tatę, a tata... No cóż, wyglądał jak człowiek, który już spisał testament. I nagle maluch zupełnie niewinnie wypalił. A tato mówił też, że pani z warzywniaka ma lepsze ogórki niż mama. Koniec. To był absolutny nokaut. Cała rodzina wybuchła śmiechem tak głośno, że sąsiadka na balkonie przestała podlewać kwiaty i tylko patrzyła, co się dzieje. Dziadek aż uderzył ręką w stół i krzyczał: No, no, synu, to się nagadałeś. Mama oczywiście zrobiła się czerwona jak burak. Lepsze ogórki? Powtórzyła. Ojciec już próbował coś tłumaczyć. Ja tylko o kiszonych mówiłem. To chodziło o kiszone, ale było za późno. Babcia złapała go za ucho i mówi: takiego zięcia to ja jeszcze nie miałam. Wujek prawie spadł z krzesła ze śmiechu, a ciocia już wrzucała całą sytuację na TikToka z podpisem Rodzinne dramy level expert. I teraz najlepsze. Pies, który cały czas siedział pod stołem, nagle wskoczył na krzesło i zjadł pół schabowego mamy. W tym chaosie mama zaczęła gonić psa, tata próbował się ratować. Dziadek już tańczył ze śmiechu, a dziecko? Dziecko siedziało spokojnie i zapytało: a możemy już iść na lody? I to był moment, kiedy wszyscy wybuchnęli jeszcze głośniejszym śmiechem. Nawet mama nie wytrzymała. Rzuciła ściereczkę i zaczęła się śmiać tak, że aż łzy jej ciekły. I wiecie co? To był ten punkt zwrotny, kiedy cała rodzina zamiast się kłócić, zaczęła się śmiać. Nawet tata ocalał, choć pewnie przez najbliższy rok nie dostanie ogórków od mamy. A dziecko? Ono zostało absolutnym bohaterem tej kolacji. Legenda rodziny. Historia, którą będą opowiadać wnukom. Pamiętasz, jak mały powiedział o ogórkach? I właśnie tak zwykła rodzinna kolacja zamieniła się w komedię roku. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i udostępnieniu znajomym, żeby też mogli się pośmiać. Bo wiecie, nigdy nie wiadomo, kiedy ktoś znowu powie coś, czego absolutnie nikt się nie spodziewa.